Coś słodkiego?
Delecta!
Delecta. Coś słodkiego. Teraz więcej ciasta w nowych, stojących opakowaniach.
K F C, spróbuj ty. Spełnij swoje o jedzeniu sny. Z rodziną dzisiaj do nas przyjdź. Nasz kurczak oczaruje ich. Smaczny, smaczny, kruchy, kruchy. To tajemnica naszej kuchni. Delikatny i soczysty. W ziołach i przyprawach pyszny. K F C, spróbuj ty. Ta kurczaka się przyrządza dziś.
Milka swoją delikatność czerpie prosto z alpejskiego mleka. Dlatego Milka jest taka pyszna i delikatna. Milka, daj się skusić.
Nasze ziarenka dobieramy bardzo starannie. Pedros, gorąca kawa, atrakcyjna cena.
Pamiętam bardzo dobrze, kiedy dostałem pierwszy cukierek od mojego dziadka. To był Werther's Original, a ja miałem wtedy cztery lata. Nigdy nie zapomnę tego smaku. Słodki, śmietankowy, po prostu pyszny. Poczułem się jak ktoś zupełnie wyjątkowy. Dziś sam jestem dziadkiem. Więc cóż mógłbym dać swojemu wnuczkowi, jeśli nie moje Werther's Original? On także jest kimś wyjątkowym.
Nie jest taki wielki, ale strasznie uporczywy.
Cały czas narasta i narasta.
Jest bezlitosny, trzyma mnie już tak długo.
Ukojenie twojego bólu. Saridon. Wyjątkowa formuła trzech składników. Szczególnie skuteczny środek przeciwbólowy o szybkim i długotrwałym działaniu. Saridon. Jak ręką odjął.
Zaraz, zaraz, co jest? Więcej luzu? Więcej luzu? Jasne! Nowy numer luzu już w kioskach, a z nim możesz wygrać odlotowy komputer Harvard i obóz językowy w Wielkiej Brytanii. Przeczytasz wszystko o uzależnieniach, również od rodziców i miłości.
Francuzki mają nową tajemnicę. Co sprawia, że ich włosy mają tak piękne kolory, jakby stworzyła je natura? To nowy Bel Color, łagodna farba z Laboratoire Garnier Paris. Gotowy zestaw nie pozwoli ci się pomylić. Łatwy do nałożenia, z odżywką. Nowy Bel Color to piękniejszy, trwalszy i tak naturalny kolor. To miękkie, lśniące włosy, bez śladu siwizny. Bel Color, łagodna farba gwarantowana przez Laboratoire Garnier Paris. Kolory jak z natury, na długo.
Obraz tak realny, że nie wierzysz własnym oczom. Dźwięk Dolby Surround tak przejmujący, jakbyś był tam naprawdę. To magia telewizora Philips Matchline. Przeżyjesz to tak, jak w najlepszym kinie. Philips. Odkryjmy lepszy świat.
Uwaga, miłośnicy dobrego kina. Telewizja Polska S A organizuje przegląd europejskich koprodukcji filmowych Coprofest dziewięćdziesiąt sześć. Już dwudziestego pierwszego marca wielki Michelangelo Antonioni przybędzie do sali kongresowej Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie na polską premierę swojego najnowszego filmu Po tamtej stronie chmur. A następnie w salach Kina Muranów zostanie zaprezentowanych szesnaście premierowych filmów wybitnych europejskich reżyserów. W programie przeglądu między innymi spotkania twórców z publicznością, dyskusje panelowe producentów i dystrybutorów. Wszelkie informacje pod warszawskim numerem telefonu trzydzieści jeden zero trzy pięćdziesiąt osiem. Zapraszamy na Coprofest, największą imprezę towarzyszącą Międzynarodowym Targom Filmowym i Telewizyjnym Media Forum dziewięćdziesiąt sześć.
Oto doskonała pasta do zębów. Działa, nawet gdy ty nie szczotkujesz. Nowy Colgate Total to antybakteryjna ochrona zębów i dziąseł między jednym a drugim myciem zębów. Colgate Total zapobiega próchnicy, kiedy szczotkujesz i kiedy pracujesz. Chroni przed kamieniem nazębnym, gdy odpoczywasz, a chorobom dziąseł zapobiega, kiedy smacznie śpisz. Colgate Total to pełna i długotrwała ochrona nawet między jednym a drugim myciem zębów.
Dobry wieczór. Zakończyła się wizyta ministra spraw zagranicznych Rosji w Polsce. Była to pierwsza oficjalna wizyta szefa rosyjskiej dyplomacji w Warszawie. Jewgenij Primakow przyjechał do Polski zaledwie dwa i pół miesiąca po objęciu tego stanowiska. Wcześniej Primakow był szefem wywiadu Rosji. Była to jedna z niewielu państwowych instytucji, która nie uległa dezintegracji po rozpadzie Związku Radzieckiego. Według Amerykanów Evansa i Nowaka kierowane przez Primakowa służby miały opracować plan destabilizacji Europy Środkowo-Wschodniej, co pomogłoby Rosji odzyskać wpływy w tym regionie. Primakow regularnie również protestował przeciwko planom rozszerzenia NATO. NATO pragnie stać się jedynym gwarantem pokoju i stabilizacji, rozszerzając się na kraje wchodzące dawniej w skład Układu Warszawskiego. I w tym cały problem. W trakcie obecnej wizyty zarówno Primakow, jak i minister Rosati starali się osiągnąć przełom we wzajemnych stosunkach.
Wyraziliśmy nadzieję, że wizyta pana ministra Primakowa, która jest pierwszą wizytą na tym szczeblu oficjalną od kilku lat, stanowi symptom tego, że stosunki polsko-rosyjskie wchodzą w fazę bardzo ścisłej współpracy.
Jednak i tym razem okazało się, że kwestia rozszerzenia NATO różni polityków rosyjskich i polskich. Primakow zaproponował, żeby kwestię bezpieczeństwa państw Europy Środkowo-Wschodniej uregulować w kompromisowy sposób. Jeśli tym państwom są potrzebne gwarancje bezpieczeństwa, to Rosja i NATO mogą ich udzielić. A jeśli nie chcą one żadnych gwarancji z naszej strony, to wydaje mi się, i to jest moja prywatna opinia, że odpowiednie gwarancje bezpieczeństwa mogłoby dać samo NATO. Co prawda według artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego NATO udziela gwarancji bezpieczeństwa tylko swoim członkom. Ale cóż, przecież to nie jest dogmat. Nie tylko zmienia się traktaty, ale i nawet wielkie państwa upadają. Propozycję tę polski minister spraw zagranicznych odrzucił.
Polskę takie rozwiązanie nie zadawala, dlatego że Polska uważa, że tylko pełne członkostwo w NATO jest w naszych warunkach historycznych, geograficznych instrumentem, który zabezpiecza nam bezpieczeństwo narodowe.
Nową kwestią sporną w naszych stosunkach z Rosją okazała się sprawa tak zwanego korytarza suwalskiego. Primakow stwierdził, że nieporozumieniem jest mówienie o eksterytorialności takiego korytarza. Chodziło i do dziś chodzi po prostu o to, żeby rozwinąć istniejący już system transportowy, po to, aby zwiększyć przepływ towarów z Grodna przez Białoruś do obwodu kaliningradzkiego.
Tuż przed wizytą Primakowa doradca prezydenta Jelcyna Siergiej Karaganow potwierdził w Moskwie, że korytarz przez Suwalszczyznę oraz dostęp do Kaliningradu jest niezbędny dla Rosji oraz potrzebny dla Polski. W innym przypadku niemieckie wpływy w tym rejonie będą zbyt silne. A w studiu Pulsu Dnia witam pana profesora Longina Pastusiaka, wiceprzewodniczącego Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, posła S L D i pana Piotra Naimskiego z Ruchu Odbudowy
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Polski, przedstawiciela Klubu Atlantyckiego. Panowie, minister Primakow zaproponował udzielenie Polsce jednostronnych gwarancji bezpieczeństwa ze strony NATO lub też gwarancji krzyżowych także ze strony Rosji. Czy jest to nowa propozycja i czy jest to w ogóle propozycja, nad którą Polska powinna poważnie się zastanowić?
No ja myślę, że jest to nowa propozycja ze strony Rosji, jako swego rodzaju ustępstwo, jako swego rodzaju takie miękkie stanowisko wobec idei rozszerzenia NATO i członkostwa Polski w Sojuszu Atlantyckim, ale propozycja nie do przyjęcia, dlatego że nie ma gwarancji bezpieczeństwa bez pełnego członkostwa w NATO. Artykuł piąty, najważniejszy yy, Układu Waszyngtońskiego o utworzeniu NATO, który mówi, że napaść na jedno państwo członkowskie jest napaścią na cały Sojusz Atlantycki, może obejmować tylko państwa członkowskie.
Ale minister Primakow otwarcie podczas konferencji prasowej powiedział, że nawet ten artykuł można zmienić, bo mocarstwa państwa upadają.
Jeżeli,
No nie wiem, czy, przepraszam, ale nie wiem, czy NATO by się zgodziło w ogóle na taką zmianę.
jeżeli można, to nie jest nowa propozycja. Jewgenij Primakow, będąc szefem wywiadu rosyjskiego w swoim słynnym raporcie, już w tej chwili słynnym z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, proponował jako jedno z możliwych rozwiązań krzyżowe gwarancje bezpieczeństwa dla środkowej Europy. Także to jest powrót do starych myśli, do starych pomysłów, które już wtedy budziły sprzeciw, a teraz po prostu muszą być jasno odrzucane.
Co by to konkretnie oznaczało dla Polski, gdyby Polska przyjęła taki pomysł krzyżowych gwarancji? Co to oznacza konkretnie?
Że jesteśmy w strefie szarej, strefie buforowej, że nasze bezpieczeństwo nie jest w żaden sposób gwarantowane.
No poza tym ja uważam, że takie zdalnie, zdalne gwarancje to nam trochę przypominają historyczne gwarancje angielskie i francuskie w roku trzydziestym dziewiątym, a wiadomo, jak wyszliśmy na tym właśnie w, w przededniu wybuchu drugiej wojny światowej.
Ale czy w kontekście wizyty Jewgenija Primakowa można mówić o rozłożeniu nowych akcentów w rosyjskiej dyplomacji? Czy można mówić o nowym tonie Moskwy, Rosjan?
Ja myślę, że można. Ja myślę, że można. Można w tym sensie, że kilka miesięcy temu Rosjanie postanowili, że muszą zmienić taktykę w stosunku do państw środkowej Europy. Mówiąc krótko, postanowiono wystąpić z pewną serią propozycji. Postanowiono, postanowiono wciągnąć kraje środkowej Europy, w tym Polskę, do współpracy z Rosją. Postanowiono, że trzeba tę strefę wpływów rosyjskich budować krok po kroku, że postawa, którą reprezentował minister Kozyriew, to znaczy niezauważania tego problemu, rozmawiania tylko z Ameryką, jest szkodliwa dla Rosji. W związku z tym te propozycje się mnożą, ich będzie jeszcze więcej. One będą opakowywane bardzo atrakcyjnie i oby nie było tak, że damy się zwieść.
Czy Polska powinna się dać wciągnąć, jak to określił pan Naimski, w ten, te propozycje rosyjskie, w tę rozmowy na temat stosunków dwustronnych, na temat kwestii NATO także?
Wciągnąć w co, panie redaktorze? No, na temat stosunków dwustronnych na pewno, bo w naszym interesie jest rozwój stosunków dwustronnych z Rosją i trzeba powiedzieć, że na porządku dziennym jest co najmniej kilkanaście umów, układów, porozumień polsko-rosyjskich dotyczących różnych spraw, chociażby umowy o ruchu bezdewizowym, umowy o readmisji, o wymianie młodzieży, o przepływie na przykład.
Ale czy pan zgadza się z tą opinią, że nastąpiła zmiana taktyki?
Tak, na pewno. Tu podzielam pogląd mojego rozmówcy również, pana Naimskiego. Ja uważam, że jest nowy język się pojawił. Na przykład w sprawie NATO mówi się, pan Prymakow powiedział, będąc na, na Słowacji z wizytą, powiedział, że y, można oczekiwać no, rozmaitych innych alternatywnych rozwiązań w sprawach bezpieczeństwa europejskiego, a w przededniu wizyty w Polsce i w samym czasie samego pobytu w Polsce zaczął używać słowa kompromis.